Witam wszystkich. Dzisiaj przedstawiam worki wodoszczelne 20-litrowe. Ja mam tutaj dwa worki różniące się w zasadzie kolorem, chociaż w jednym, jak tutaj widać, mamy dołączonego D-ringa, a w tym już tego nie ma. Pomimo że to jest tej samej firmy, nie wiem, czy po prostu producent nie zauważył, że tego tutaj nie ma zamocowanego, czy to po prostu tak ma być, jakaś inna seria, inny rok produkcji może, czy coś tam, albo przez pomyłkę po prostu tego tutaj nie ma. Oczywiście to są dostępne też w różnych innych kolorach. Jeśli chodzi o wielkość, to też, bo są mniejszy litraż, jak i jeszcze większy. Akurat ja kupiłem takie, bo takie potrzebowałem. Tu mamy zapięcie, pasek. Jest to naprawdę dość sporych rozmiarów. Tu mamy nazwę firmy. Worki są zrobione z tkaniny poliester 210T. Od środka czymś są powleczone. Taki dosyć gładki jest. Raczej to nie jest guma, nie wiem. No ale po prostu jest to na pewno wodoszczelne. Wszystkie szwy są oczywiście podklejone taką przezroczystą taśmą. Ja jeden z tych worków sprawdzałem w domu. Włożyłem do środka jakieś papiery, zwinąłem, zanurzyłem do wody. No i ten jeden worek nie przeciekał. Nie wiem, jak jest z tym drugim. Oczywiście ja mogę to tylko mówić, jeśli chodzi o mój egzemplarz. Jak ktoś sobie kupi worek i będzie przeciekał, to oczywiście to nie moja wina. Powiedzmy, że mój jest przetestowany, drugiego jakoś nie miałem zamiaru testować. Jeśli chodzi o rozmiar, to mamy tutaj 40, 40 na 47 cm. Dodana jest taka listwa tutaj, aby to się łatwiej zwijało. Ono tak powiedzmy jest taka sprężynująca.
No takie worki głównie przeznaczone są na wyprawy, powiedzmy, kajakowe, ale można też to stosować do plecaka. Raczej do dużego plecaka, bo to jest dosyć spory rozmiar. W zasadzie, aby zabezpieczyć ubrania, jakiś sprzęt elektroniczny, czy to, co tam po prostu potrzebujemy. Taki pomarańczowy worek może też służyć jako panel sygnalizacyjny. Jak się na przykład gdzieś zgubimy i chcemy pokazać, gdzie, w jakim miejscu się znajdujemy, no to taki kolor jest jaskrawy, bardzo dobrze, na przykład w terenie leśnym widoczny z daleka. Jakbyśmy mieli wzywać pomoc i będą nas szukać, no to na pewno po takim czymś nam znajdą. Oczywiście wyrób chiński, to jest rozmiar S. Wkładamy to, tam mamy włożyć, zwijamy przynajmniej ze 3 razy. No i mamy tutaj wszystko zamknięte. Jak widać, dno jest takie w formie koła. Drugi worek jest w zasadzie taki sam. No różnica jest właśnie tylko w tym niedodanym ringu, który możemy sobie gdzieś tam zaczepić i powiesić na przykład ten worek. A tak niczym się nie różni. Co tam oczywiście będziemy sobie wkładać, to każdy sobie wymyśli po swojemu, jakie mogą być jeszcze zastosowania tego worka. Jeśli nabierzemy powietrza, zamkniemy, powiedzmy, że uzyskamy taki pływak. Jakbyśmy na przykład chcieli się przeprawić przez rzekę, to na tym możemy się położyć. To nam będzie nas unosić. Raczej nie zatoniemy. Gdzie możemy jeszcze to zastosować? No, wkładając do środka na przykład zapaloną latarkę, nabierając trochę powietrza, zrolujemy, postawimy i mamy taki chiński namiot, chiński lampion.
No, ten film to akurat pokażę, jak to wygląda, ale nieco później. To jest tylko taka prezentacja takich worków. Oczywiście sam materiał jest w miarę cienki, więc jeśli ktoś nie chce mieć takiego cienkiego materiału, to raczej sobie może kupić takie mocno ogumowane worki. Zależy też, co tam do środka będziemy wkładać. Raczej takie niemocno kanciaste rzeczy, bo nam to po prostu przebije. No ale ciuchy czy tam jakaś elektronika jak najbardziej tutaj pasuje. Co jeszcze możemy z tego zrobić? Powiedzmy, że częściowo włożymy trochę ubrań, zwiniemy i będziemy mieli, powiedzmy, taką coś w rodzaju poduszki do spania. Także nie musimy nosić oddzielnie poduszkę. Jeśli mamy taki worek, możemy sobie to w ten sposób to zastosować. No czy komuś takie worki będą potrzebne, to już sam musi odpowiedzieć na to pytanie. Ja kupiłem, bo potrzebuję. No i pokazuję to, co mam. Jak na razie one działają. Nie widzę, żeby coś tutaj się odpruło, czy się uszkodziło w ogóle. Mam już je od dość dłuższego czasu, więc raczej się tutaj z nimi nic nie dzieje. Ja w zasadzie je stosuję do dużym plecaku. Do małego, jakby się takie coś włożyło, na przykład do 20-litrowego, to zajmie nam cały plecak. No ale możemy też otrzymać dzięki temu, jeśli wszystko nałożymy do tego worka, zapniemy i włożymy do plecaka, no to mamy w zasadzie stuprocentową pewność, że cała zawartość nam nie zamoknie w tym plecaku, pomimo że deszcz będzie padał na plecak, ale w środku będziemy mieli wszystko suchutkie. No i to w zasadzie tyle, jeśli chodzi o te worki wodoszczelne. Cena i oczywiście gdzie ja sobie to kupiłem, jak zwykle. Wszystko będzie pod spodem w opisie. No i to tyle na dziś.
Koniecznie zostaw komentarz pod filmem. Daj łapkę w górę, jeśli film się spodobał. Zasubskrybuj ten kanał, jeśli jeszcze tego nie robisz. Kliknij w dzwoneczek, aby nie ominął Ciebie żaden film. No i do następnego filmu.